Dzień dobry. Dzisiaj omówię wstawianie edycję wykresu w arkuszu kalkulacyjnym dostępnym na koncie Gmail. Po wczytaniu Gmail logujemy się na nasze konto. Po zalogowaniu klikamy tutaj na te dziewięć kropek, otwieramy, przewijamy w dół i wybieramy arkusz kalkulacyjny. Po wczytaniu mamy tutaj dostępne szablony, które są domyślnie dostępne w programie. Mamy również tutaj jakieś pliki, które przygotowaliśmy sobie wcześniej, zedytowaliśmy i tak dalej. Natomiast teraz mam tutaj arkusz, w którym mam jakieś dane. Przewinę to sobie w górę i teraz mógłbym to przeanalizować na podstawie na przykład ilości sprzedanych kilogramów w moim sklepie. Mam jabłka, gruszki, maliny, pieczarki, wiśnie. Z tym, że tutaj na podstawie tego muszę tak sprawdzić, które, która wartość jest tutaj największa. A, siedemdziesiąt sześć, a więc sprzedałem najwięcej wiśni, potem która wartość była, jest gruszki, później mamy jabłka, maliny i pieczarki. To jest trudne, dlatego że gdybym miał większe takie zestawienie tych produktów, które sprzedaję w swoim sklepie, miałbym przeanalizować, które, czego najwięcej sprzedałem, czego najmniej, no to bym troszeczkę czasu spędził analizując to. Mogę to zrobić szybciej. Zaznaczam sobie te dane. Jak zaznaczamy? Klikamy lewym klawiszem myszki na komórce jabłka. Trzymam naciśnięty lewy klawisz, przeciągam w bok. Zaznaczyłem dane, puszczam lewy klawisz. Mamy zaznaczone te komórki i teraz wstawiam wykres. Wybieram polecenie wstaw wykres. Domyślnie program wstawił mi wykres kołowy, ale ja chciałbym kolumnowy. Klikam tutaj typ wykresu, wybieram sobie kolumnowy. Mamy wstawiony wykres. Ten wykres troszeczkę przesunę w dół, ponieważ będzie mi to potrzebne później przy analizie, przy demonstrowaniu. I teraz klikamy na wykresie. Jeżeli kliknę dwa razy na kolumnie, po prawej stronie wczyta mi się edytor wykresu. Mogę teraz przystąpić do zmiany koloru danej kolumny. A więc klikam tutaj jeden raz ponownie na kolumnie, jeszcze raz zaprezentuję. Klikamy dwa razy na kolumnie. Wczytało się pole umożliwiające edycję wykresu.
Z tym, że w tej chwili, jeżeli ja tutaj wybiorę kolor czerwony, to zmienię kolor dla całej kolumny, dla całego wykresu. Co zrobić, żebym mógł zedytować tylko daną kolumnę? Jeszcze raz klikam lewym klawiszem myszki na daną kolumnę. W tej chwili mam tylko zaznaczoną taką ramką tą pierwszą kolumnę dotyczącą jabłek. I tutaj mamy możliwość zmiany koloru. Wybierzemy sobie jabłka, taki ciemny brąz. Teraz gruszki. Ze względu na to, że gruszki są y, przeważnie takie ciemnozielone, sobie wybierzemy. Tutaj maliny. Wybierzemy sobie kolor czerwony, chociaż może inny wybierzemy sobie, bo będzie taki sam. Wybierzemy sobie niebieski. Pieczarki nie będą żółte i wiśnie kolor czerwony. Mam w tej chwili już zedytowaną naszą kolumnę. Jedną, drugą, trzecią, czwartą i piątą. To znaczy zedytowałem sobie kolor dla każdej kolumny inny. Następnie zobaczcie, na podstawie wykresu wiem już od razu. Wiśni sprzedałem więcej, potem mamy gruszki, jabłka, maliny i pieczarki. Ale dodatkowo jeszcze mogę zedytować sobie ten wykres, wstawiając dane. Ponieważ tutaj widzę, że no, pieczarek jest coś pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt, tu gdzieś w połowie jest pięćdziesiąt, ale chciałbym na przykład dokładnie wiedzieć, żeby były wartości liczbowe. Klikam prawym klawiszem myszki i teraz mamy możliwość tutaj już edycji mojego wykresu. Możemy również kliknąć dwa razy tutaj i teraz przesuwając tą kolumnę, tutaj te dane, najpierw wprowadzę sobie etykietę danych. A więc tutaj wybieram sobie etykieta danych i zobaczcie, w moim wykresie pojawiły się liczby. To są te wartości, które były tutaj w tej tabelce. Dodatkowo mogę sobie edytować typ. Mamy brak albo wartość. Jeżeli wybiorę brak, nie mam danych. Wracam ponownie etykietę danych.
A więc jeżeli chcę, żeby tutaj były wartości, w typie nic nie zmieniam. Pozostawiam parametr wartość. Teraz mamy pozycję automatyczna, to znaczy ona jest wczytywana przez program. I wtedy te wartości liczbowe mamy do góry naszej kolumny. Jeżeli zrobimy wyśrodkuj, te dane będą na środku naszej kolumny. Jeżeli wewnątrz końca kolumny, będą ponownie przy naszym wierzchołku. Kolejny parametr wewnątrz podstawy. Mamy tutaj na dole naszych kolumn wartości. I ostatni parametr poza końcem kolumny. Wtedy te wartości będą na zewnątrz, tylko jest pewien problem. Te cztery wartości są dobrze widoczne, ta żółta z pieczarkami jest słabo widoczna. W związku z czym możemy, jak mamy tutaj poza końcem, jeszcze ustalić kolor czcionki. Możemy sobie wybrać, na przykład będzie to ciemno-niebieski. Mamy tutaj już, zmieniliśmy sobie kolor. Możemy to pogrubić. Teraz jeszcze możemy wybrać sobie czcionkę i rozmiar. Zobaczymy dwadzieścia cztery, za duży. O, tutaj dwudziestka. Może być, ale tutaj przy wiśniach jest słabo taki widoczny, to może my zrobimy sobie osiemnaście. Już jest bardziej czytelne. A więc mamy tutaj zedytowane już parametry. Może zrobimy w ten sposób, że ten parametr zrobimy sobie w środku. I następnie kolor tekstu zrobimy sobie automatycznie. Co jeszcze możemy teraz tutaj zedytować? Możemy zedytować sobie oś poziomą. Co to jest oś pozioma? To jest tutaj ta. Gruszki, pieczarki i tak dalej. To jest oś, na której mamy podane te wartości z tabelki naszej. Możemy wybrać sobie czcionkę. Arial, rozmiar szesnaście. Jak widzicie, od razu czcionka nam się powiększyła. Możemy sobie pogrubić, kursywa, kolor. Możemy sobie zrobić na przykład ciemno-niebieski. Mamy zedytowane w tej chwili dane na osi poziomej. Teraz przechodzimy do osi pionowej. Ponownie ustalamy sobie czcionkę. Rozmiar zrobimy sobie może szesnaście.
Pogrubienie, kursywa, kolor. Wybierzemy sobie może taki ciemnoczerwony. Mamy zedytowane. Teraz jeszcze możemy ustawić parametry. Mamy parametr od zera do osiemdziesięciu. A więc tu sobie wstawię zero kropka zero i zrobimy sobie to na sto procent. Zobaczcie, od razu zmienił mi się wykres. Ponieważ ja ustawiłem tutaj parametr, że dane mają być wyświetlane w zakresie od zera do stu. Mogę sobie to zmienić na przykład na dziewięćdziesiąt. Jeżeli kliknę poza, to już mamy zedytowaną właśnie tą wartość. A więc ustawiłem sobie w ten sposób. Możemy ustawić sobie wartość osiemdziesiąt. Dlaczego? Ponieważ moja maksymalna wartość to jest siedemdziesiąt sześć. A więc tutaj wystarczy mi ustawienie tego parametru od zera do osiemdziesięciu. Co jeszcze tutaj mamy? Yy, współczynniki skalowania. Mamy domyślne i mamy tutaj sto. Jeżeli zrobimy sto, to tutaj te wartości będą w dziesiętnych. Robimy sobie domyślnie. Skali logarytmicznej nie wybieramy, bo nam to jest w tej chwili niepotrzebne. Tutaj format liczby z danych źródłowych w tej chwili nas to nie interesuje. Co jeszcze? Przewijamy na samą górę. Mamy styl wykresu. Rozwijamy to. I teraz tutaj możemy sobie wybrać kolor tła. Yy, może wybierzemy sobie zielony. Będziemy mieli taki element. Możemy również wybrać sobie na przykład tutaj taki lub taki. Jeżeli mamy za mało kolorów tutaj z tej palety, która jest dostępna, możemy sobie wybrać niestandardowe. Klikamy tutaj i teraz otworzyło nam się okno, w którym możemy zedytować. Najpierw ustawiamy tu za pomocą tego suwaka. Ustalamy sobie y, główny kolor. Za pomocą tego suwaka ustalamy natężenie danego koloru. Tutaj będzie bardzo jasny, tu będzie ciemniejszy. To, jaki kolor ustalamy, mamy tutaj podane w kodzie szesnastkowym oraz tutaj ten kwadracik będzie nam się zmieniał.
No nie będzie, że na przykład sobie ustaliłem ten kolor, robimy OK. I już wykres nam się zmienił w ten sposób. Dodatkowo możemy jeszcze tutaj ustalić sobie czcionkę. Robimy sobie Arial. Yy, następnie ustalamy obramowanie tutaj tej krawędzi. Wybierzemy sobie ciemny niebieski. Mamy ustalone. Teraz maksymalizuj, to będzie powiększenie w ten sposób. Nie będziemy widzieli wartości zero, tylko będzie to w ten sposób przedstawione. Możemy zrobić trzy D, które w sumie takie najfajniejsze, najładniejsze wygląda. Mamy tryb porównawczy. Tutaj w tym przypadku nie mamy żadnej zmiany, robimy sobie trzy D. Tutaj jeszcze mamy tytuł wykresu. Mamy sprzedaż. Pojawił się tytuł. Edytujemy czcionkę. Następnie edytujemy rozmiar. Może zrobimy sobie większy, dwadzieścia. Tutaj kolor zrobimy sobie czerwony. Następnie możemy wyśrodkować lub zrobić na przykład sobie do prawej strony lub do lewej strony, w zależności od tego, co nam pasuje. Sobie wybiorę tutaj wyśrodkowanie, pogrubień i kursywa. Tutaj serię danych to już mamy ustawione, to co tutaj sobie robiliśmy wcześniej. Także w ten sposób zedytowałem sobie wykres na podstawie danych, które miałem tam przygotowane. I teraz zobaczcie, wykres ułatwia nam analizę danych. O wiele szybciej możemy to przeanalizować. Widzimy, że najwięcej jest wiśni, mamy siedemdziesiąt sześć. Nawet gdybyśmy nie mieli wartości liczbowych, to widać, że wiśni jest więcej. Potem mamy gruszki, jabłka, maliny i pieczarki. Także w ten sposób możemy sobie zedytować wykres kolumnowy. I na tym w tej chwili poprzestanę. Mam nadzieję, że ten filmik przydał Wam się. Wykorzystacie go w praktyce. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i na dalsze filmy. Serdecznie zapraszam.